Hej słodziaki, a dzisiaj podłoga to lawa razem z Werką Aferką i Kitkiem.
Siemaneczko.
Siemka wszystkim.
Założę się, że ja najwięcej razy padnę, więc to akurat widzowie zakładamy w komentarzach, kto będzie miał najmniej padnięć. Miał najwięcej.
Ja już w to grałam, więc tutaj wiecie, moje zwycięstwa to nie musicie już liczyć, nie?
Aha, ale nie, nie, nie. To jest.
O!
Wow.
Ej, czekajcie, wiecie co? Mi bardzo coś ta gra nie działa, ja widzę niebo.
No to dobrze, że widzisz niebo, to fajnie. <laughs>
A powinnam chyba lawę widzieć, nie? A nie niebo. A nie, jakaś dziewczyna mnie się zrzuciła, no nie! No nie, idź stąd! A,
O
O, lawę.
jest lawa.
nie, nie, nie,
No nie, topię
Mufinka!
żartujecie sobie!
się, topię się, topię się, topię się. A, hu.
Ej, to bije?
Tak bije, no nie, zrzucili mnie.
No nie!
Ja myślałem, że to fioletowe to normalnie ci pomaga, że możesz sobie potem przeskakiwać.
O, cześć Kitek!
Wszyscy chyba padliśmy.
A!
Fajnie się ożywiłam, że wpadłam do lawy. Super,
<laughs>
Zaro.
super ożywienie. Polecam serdecznie.
Właśnie chciałam spytać, gdzie ty jesteś, Werka? <laughs>
Kiedy?
Wiecie co, ale mi coś ta gra bardzo nie działa, bo ja tutaj widzę normalnie przepaście.
To wyjdź i wejdź, zresetuj sobie.
Ale wyjść z gry?
No wyjdź, wyjdź z gry i wejdź jeszcze raz.
No chyba tak zrobię, bo coś mi tu mocno nie działa.
Werka, ile robuxów straciłaś?
dziewiętnaście.
To nie tak źle.
O, wybiera się mapa, widzicie?
Pato deweloperka!
Ej, ja rezerwuję apartament na najwyższym piętrze z penthouse'em.
Jak ja na najwyższym piętrze zarezerwowałem.
Absolutnie, byłam pierwsza.
No to zobaczymy, kto będzie, kto będzie pierwszy.
Czekaj, no przestań!
Tańcie się pchać, no!
Ja nie chcę, nie no przecież Pushi mnie wypchnie z tego apartamentu.
Myślicie, że tak wysoko się lawa podniesie?
Myślę, że nie.
Wolę nie pretestować.
I na komin!
Podsadźcie mnie, albo dobra, okej, jestem.
Teraz wchodzicie na komin, a potem wchodzicie na muffinkę i teraz jesteście najwyżej.
A ja nie mogę wskoczyć. O.
Nie, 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 nie dam na siebie wskoczyć, nie ma takiej możliwości.
Kurczę no.
<laughs> Co jest?
Ej, co to było?
Ktoś użył czegoś.
To nie ja?
O ty! Trolla mamy tutaj!
Ojeju!
Oż ty! Ona ma trąbkę, to ona trąbi sto procent.
Faktycznie, to jest jakiś róg.
Nie no, ja też mam trąbkę.
Ej, ja nie mam.
Kiedyś ja już grałam i dostałam po prostu.
Że Werka normalnie ma trąbeczkę?
Tak, mogę wam teraz grać ładne
Dawaj, zagraj coś
Nie.
piosenki.
elegancko.
Gram.
<laughs> No.
A, głosujemy.
Dobra.
Uuu, to.
Basen. O, basen z
Oczywiście.
Piłki!
Basen,
kuleczkami.
Jasne, że piłki!
basen!
Ha!
Ej, co jest?
Ej, to kto na to głosował?
Ej, to nie jest to.
Co jest?
Ja na te piłki głosowałam.
Też na to nie głosowałem. Wow, ej, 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 to jest ciężkie, widzę.
Piłkami.
Ciężkie to jest.
Bo tutaj są jakieś szyby.
Ej, tu jakiś
O.
A,
labirynt jest.
Tak, tu zla...
dobra.
O!
Dobra, jestem, jestem z wami.
Idę za tobą.
A, ktoś mnie zepchnął!
Werka, gdzie ty? Co?
No przestań!
Kto mnie zepchnął?
Kto mnie...
Wow, ja wiem, to, to żółte cię
Przyznać się!
Spychają mnie jakieś nuby!
zepchnęło.
No...
Nie, nie, proszę nie, nie, kurczę.
Ale jesteście. Ja, mnie też ktoś zepchnął.
A mnie to żółte zepchnęło, jakieś wahadełko się znalazło.
Kitosław wygrywa to. Mufinka. Ej!
Co?
Zrzu... Zrzuciła mnie!
To.
Chyba mamy za trudnych przeciwników.
Tak się bawisz z Kitosławem? Idziemy kupić coś.
<laughs>
czterdzieści dziewięć robuxów? Oczywiście, że chcę kupić.
A pamiętasz, która to była?
Ale ta się lawa pod, podniosła. Jeju,
No,
No.
jeju.
przeżyliście.
Szalona lawa.
Aha, wiecie co trafiłem?
Co?
Apteczkę pierwszej pomocy.
No to dobrze, będziesz mógł nas leczyć.
Wow!
Dobra, spró spró spróbujmy.
Nie, moja apteczka!
Gdzie ona poleciała, ty?
Oddaj mi ją!
Wyrzuciłeś ją?
Ej, nie ma mojej apteczki już!
O, dobra, dobra, teraz co tutaj? Dobra, idźcie pierwsi, ja zaczekam, idźcie.
Ej, nie, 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 ja biorę pieniążka. Nie, nie, lawa, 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 lawa.
To jest najgorsze jest to, że oni wszyscy się nawzajem rzucają łącznie ze mną.
Wydaje mi się, że trzeba poczekać, aż oni pójdą troszeczkę do przodu.
No nie!
Nie, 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 nie.
Nie! No, jeszcze... Dobra, zacięłam się na schodku i nie mogę wskoczyć, no nie!
<laughs> Czekaj, czekaj! Nie ma szans, Werka! Nie!
O!
Zrzuciłaś mnie!
Ja cię zrzuciłam jakim cudem?
Ty nubie! Ty nubie, popchnęłaś mnie!
O nie!
No nie ma opcji, że... Ale i tak się zacięłam.
Zrzuciłaś mnie!
Uderzyłam w sufit!
Dobra, i tak spadłam do lawy.
No i dobrze! No, bolnie. Pistolety.
Jestem! Przeżyłam!
Ja też.
Huh!
Tą razą wygrywam tą grę.
A gdzie muffinka?
No na górze.
Ra... Muffinka?
Jest mi przykro.
Gdzie ty jesteś?
Walnęłam o sufit głową. <laughs> Dobrze?
No przecież...
Co to jest? Giant House jakiś?
Ja chcę tego... Tak, ja chcę tego...
No oczywiście, że Giant House.
No wygląda najbardziej fajniej, więc... Ej, przewróciłam się. Co się stało? Ktoś mnie zgniótł! A!
Ej, ej, ej!
Co
Co jest?
Dom, dom, dom. On jest na górze!
się stało? Ktoś mnie przygniótł. Co to za sąsiad? To jest ten sąsiad, co remont zawsze robi.
O, nasz ulubiony.
Ojeju, ej, on nas goni.
Nie! Nie!
Ej!
O matko, ej, on zjada!
On chyba nie chce, żebyśmy tu byli.
Ja myślałam, że on jest dobry. Matko, jak tu się wchodzi?
A, gdzie tu biec? A, a!
A tu się nie da wejść dalej, o matko.
Tu się nie da, trzeba go wymijać.
A ja szukałam schodów.
Aha.
Siomi stąd. <gasps> Nie, nie, moja głowa.
Co ty robisz, Werka? No ej, kto mnie wyrzucił? Widzisz tam drabinę?
No jest taka trochę, no, się przebija.
Co nie? Coś, coś, coś tam jest.
Masz rację,
Tak?
Chyba tak,
jest!
Tak, da
Jest
chyba nie mo...
się tam wejść!
drabina!
Chyba mogliśmy nie wchodzić tutaj do tego grubcia, tylko... O, lawa, lawa, lawa!
Ej! Ej!
Moje stópki parzy!
Wow, wow, przeżyłem.
O! Święta! Święta! Prezenty!
To...
To jest z eventu świątecznego. Prezenty, zobaczcie, zaległe.
Teraz pytanie, to jaki prezent dostał na święta?
Jakie ja dostałam perfumy.
A ty, Mufinka, co dostałaś?
Ja Jumbo Stitcha.
Jumbo Stitcha!
Jumbo Stitcha! A ty co dostałeś?
Ja dostałem...
Nie, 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 palę się!
<laughs>
Nie!
Ja dostałem bluzę pusinową, pusinową bluzę.
Ale widzisz, Werka dostała perfumy, które chciała dostać.
O, przeżyłam, patrzcie, przeżyłam!
Tak? A jak ty to zrobiłaś?
No, ożywiłam się.
A właśnie, coś mi tutaj nie pasowało. Coś tutaj oszukuje, widzowie.
Kurczę, chciałam coś zrobić, ale nie wyszło.
Chciałeś mnie zrzucić!
Tak, chciałam się zrzucić, ale nie wyszło mi.
We...
<gasps> Apteczka! Apteczka, nie mogę jej podnieść?
Electric Tower! Szybko, idziemy na wieżę elektryczną.
Mufinka! Ej, Werka jest pierwsza znowu, ona oszukuje zawsze.
A nie, zepchną mnie, zepchną mnie. A.
Nie, nie, nie dam się, nie dam się. Mufinka!
Proszę mnie nie strącać.
Kitek, deptam ci po pupci.
Uważaj.
Wednesday Addams, nie strącaj mnie!
Matko, Kitek, idź szybciej, bo jestem na baranach twoich.
To... Ej, ty się zatrzymaj, Mufinka, to ich zepchniesz. Zatrzymaj się na tym.
Go, goń Werkę.
Dawaj, wejdź. O, zatrzymaj się, niech nie wchodzą wyżej. No po co ich tu wypuściłaś?
Nie, proszę nie strącać, nie strącać.
Nie!
Nie!
Boże, to będzie stosik.
Dobra, czekajcie, czekaj. Nie!
Czy ja stoję na kimś?
Tak, tak!
O nie, ktoś coś wyciągnął. A!
O
Nie, jest, nie!
Dobrze, że skoczyłam, skoczyłam.
matko, co to było?
Nie!
A, Mufinka!
Co to jest?
O, okej.
Mufinka, nie!
O matko!
Nie! Kitosław!
Nie!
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 Ja jeszcze żyję!
Tak, Dawaj mi tą apteczkę! Kitek, dawaj, naprawiaj mnie.
<laughs> Strąciłam kogoś! No nie, nie udało mi się.
Czy ty chciałeś wszystkich zepchnąć?
Praktycznie ten, utopiłam się w lawie, bo nie byłam na samej górze, bo muffinka mnie strąciła.
Ja? Już nie zganiajcie na mnie, moment.
Domek na drzewie, ojeja.
Werka, miałaś kiedyś domek na drzewie?
No gdzie ja? W bloku mieszkając, jak mogłam mieć domek na
Też
<laughs>
drzewie?
nie miałam.
No normalnie, sadzisz drzewo.
Ale ja spokojnie, ja miałam domek i też nie miałam domku na drzewie.
O, oho, tam, tam.
Ej, patrzcie tutaj, patrzcie na to.
Ona jest tutaj.
Widzicie, widzicie tą dziewczynę koło mnie?
No, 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 co jest z nią? A Mufinkę możesz tak zrzucić.
Kurczę, nie trafiłam, no.
Kitek.
Ej, uda mi się strącić kogoś, czekajcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, strąciłam kogoś!
O nie, o nie, lawa, lawa.
O, nie, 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 nie.
No spadać!
Ona wygra tylko.
Nie!
<gasps> Werka!
<laughs> Werka.
Najgorzej! Zepchnęli mnie!
<laughs>
<laughs>
Pomocy!
No cóż.
Pomocy! Pomocy!
Poległam.
Widzicie, karma wraca. Chciałam kogoś zepchnąć i sama spadłam do
Ej, ej,
Ej, ej, ej, czekaj, czekaj,
lawy.
ej, czy, czy to jest?
czekaj.
Nie, nie, proszę.
Kitek, ratuj mnie.
Moje pupę. Uff.
O! Jest, udało się. Werka, jak tam?
Werka, jak żyjesz?
No żyję, jestem na spawnie.
O, macham ci, macham.
Tak, ja miałem tu pingwinka kiedyś.
Tu jest jakiś teamwork,
Hmm?
Ej, co jest?
okej, czyli tu musimy wejść, poczekać trzy sekundy chyba. A nie, dwadzieścia sekund, ojeju.
Ale to pierwsze trzy, pierwsze trzy osoby tylko.
A, dobra, szybko, bo to zniknie za dwadzieścia sekund, musimy wejść, a, a, a.
Aha! Okej.
Czyli reszta po prostu została tu za darmo.
Okay.
Dobra.
A nie!
A bo to jest wielki nubek, zobaczcie.
Ogromny klocko nówek muffinka!
Dobra, ja kogoś strącę zaraz, bo no idź stąd.
No ta dziewczyna tym rogiem wydaje to coś.
Biegniemy, szybko, a.
To się przeważa, o nie.
Bo to musimy równowagę utrzymać.
To idzie nam słabo.
Ciekawe, kto mnie zepchnął.
O, Werka ma burgera.
I pizzę.
Ja.
Chcesz też?
Tak, poproszę.
O, na drugą stronę, chodź szybko.
Dupka od pizzy. Dupka od pizzy jest najlepsza.
Muffinka, jak mogłaś pozbyć się takiego słodkiego pingwinka?
Ja wcale ciebie nie zrzuciłam.
Zrzuciłaś mnie, wszyscy widzieli, wszyscy widzieli.
Nieprawda. Absolutnie.
I to się przeważa tam, gdzie jest więcej osób.
A! A moje stópki, moje stópki!
O!
A, moje stópki, moje stópki!
O! Matko!
A, ała, parzy mi stopy!
Mateczko! No nie!
Ała! Nie, nie!
O!
O, przeżyłam.
A przeżyłam! No, ja też.
Przeżyłam.
Super. O, ty grasz na czymś, Werka, co ty robisz? Moment, koncert.
Gra na trąbce.
Gram na saksofonie.
Prywatny koncert mi robisz.
Ulala.
Czemu ty masz taką łapkę nad sobą?
No bo ona zrzuca.
Nie było pytania.
Chcesz przetestować?
Wierzę ci na słowo, o.
Wierzę ci na trąbkę, no.
Tak. <gasps> Nie, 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 błagam, nie zrzucajcie mnie, ludzie drodzy. Jak to już?
O!
No nie! Nie trafiłam.
Oż ty! O!
No nie! Idź od nas, babo ruda!
Oż ty!
Przestań!
Weź ją zrzuć!
Przestań!
Zrzuć ją! Weź!
Nie mogę! Ja tylko raz na rundę mogę używać tego.
Możesz! Nie! Tosław, nie ruszaj się, leż elegancko z pingwinkiem.
Czekaj, zepchnijmy ją, zepchnijmy ją własnymi siłami.
Dawaj, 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 dawaj ją, dawaj ją.
Dawaj, dawaj.
No nie, nie, Werka!
O, utopiła, jest!
<laughs> E, tak!
Wow!
Jestem karetką pogotowa, jo, jo, jo.
<laughs>
Ej, moja walizka!
Ej, miałam darmowe koło fortuny.
Tu jest wejście, wystarczy oddalić za mną, mufinka, mufinka za mną, tutaj, tu, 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 tu,
Biegnę.
Idę za tobą.
tu, tu, tu. O, do góry! I teraz stoicie tak, żeby nikt nie mógł wejść. No nie!
Czekaj, gdzie ta dziewczyna jest? Ja chcę ją zepchnąć.
Pingwinek.
Nie, nie ma jej.
Ja poczekam tu na nią. A, poszła, topi się w lawie, pokażcie mi ją.
<laughs>
Wow!
Ej, co jej się stało?
Ej!
Mufinka, co ci się stało?
Ktoś mnie zrzucił!
To nie ja!
No nie!
Ja jeszcze nie użyłam swojej ręki.
Werka, udowodnij, pokaż, pokaż.
No nie!
O!
Zobacz, ja teraz użyłam swojej ręki.
Ej, pomocy! Ktoś mnie glutem skleił, nawet tutaj.
Nie ufamy Werce. A!
Fajnego masz pingwinka. A wiesz, że ja mam spadochron? Po kole fortuny wygrałam.
A, ja też mam darmowe koło fortuny, dobra. Teraz, teraz wchodzi, ta kosa jest fajna.
Ja za minutkę będę miała.
Kosa. Ej, widzowie, to się zapowiada dobrze. To.
Dobra, co tu mamy?
K.
Kulkami?
Basen, no.
Nie no, Nubek już był!
No dobra, to basen z kulkami.
No
O!
No, nubek jest.
nie!
Nie, no i Nubek wygrał, no nie.
Werka, miałeś kiedyś pistolet laserowy w tym, czy nie?
Nie, w tym nie.
Dobra, trzeba to wytestować za chwilę, jak to działa.
Dobra, ja idę do tamtej dziewczyny. Idź stąd.
Idźcie, przestańcie mnie zrzucać.
O! Spadła do lawy!
<gasps> Nie spychaj mnie, dziewczyno! To jest finałowa runda nopka.
Finałowa runda nubka.
Nie padnijcie, na pewno.
Chodź tu, ej, ej, chodź tu, Mufinka, Mufinka, dawaj na moją głowę i wskocz do góry.
Zagram wam.
Tak.
Poczekaj, czekaj, że, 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 że.
Nie, Werki nie wrzucamy.
Czemu?
<laughs> Bo mnie zrzuci.
Daj mi też!
Kurczę, a bo się...
Panie, zablokowane jest.
No nie.
Ej, topię się, topię się. Moje stópki, moje stópki, moje stópki, moje stópki, moje stópki.
O nie! Nie, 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 nie.
No i proszę państwa, przegrałam rundę finałową.
Tak, Kitosław wygrał!
Ja przez ciebie, Kitek, przegrałam, bo ty chciałeś, żebym ci wskoczyła na głowę. To była twoja wina.
Nieważne, ważne, że wygrałem!
Buziaki, pa!
Pa, pa!
Pa!